Siemaneczko, cześć, witajcie, ja jestem Andrzejsoon i witam was na pierwszym filmiku takim z kamerką. I słuchajcie, chcę zacząć nagrywać Pokemony na tym kanale, jeżeli wy również chcecie Pokemony tutaj ze mną, no czekajcie, no sobie tak może tą kamerkę. Jeżeli też chcecie Pokemony, no to zostawcie sobie i łapeczkę w górę. Trochę już tutaj zacząłem, niedużo, no, sami widzicie. Więc no, ja mam nick Andrzejsoon. Więc jeżeli chcecie też Pokemony na tym kanale, no to zapraszam, znaczy no nie zapraszam, tylko piszcie mi po prostu w komentarzu, czy chcecie. To nie wiem, raz na tydzień może się pojawiam tutaj. Na pewno wszystko, co będę robił w tej grze, będzie na pewno z wami, więc jakby co, to albo was o tym poinformuję, albo coś, więc zobaczymy, jak to będzie. I w ogóle napiszcie, czy chcecie też z kamerką, czy nie. Nie wiem, jak chcecie, wszystko napiszcie, dobra. Więc napiszcie, czy chcecie jutro te Pokemony. Zobaczymy. Więc dzięki i narka.